Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Esgarot, jest ze mną Gimper, Dragon 9919
Cześć, witam wszystkich.
O, witam wszystkich.
i Kusznik.
Siema, ziemniaki.
I Gimper wam wyjaśni, na czym polega realizm, który będzie
No właśnie tak,
Później robić.
właśnie w...
kolejna kampania, którą będziemy teraz grali, to jest Hard Rain, czyli Krwawa Ulewa. Strasznie lubię tą mapę, ponieważ to jest tak, idziemy po paliwo, a potem wracamy, bo się skończyło paliwo w łódce. I wracając będą straszne burze, będzie w ogóle tak ograniczona widoczność mgła, że postanowiłem, że zagramy na realizmie.
To dzięki za spoiler.
Żeby jeszcze nam dopieprzyć.
Tak, na czym polega realizm? Realizm polega na tym, że nie ma obwódek, nie widzimy kompanów przez ściany, zombie dostają mniej obrażeń, chyba że strzelamy im w głowy. Nie dostajemy informacji o tym, że Hunter przygwoździł kogoś z naszych, tylko musi być komunikacja głosowa i ogólnie jest przepieprzone.
Co ty gadasz?
No to Esu wysiada.
<laughs> Za to nie gramy na poziomie zaawansowanym, a na normalnym, żeby nie było aż tak źle, bo na zaawansowanym no i tak będzie trudniej, prawda?
Tak będzie trudniej.
To ja wyskakuję z łodzi.
Ale kampania jest niesamowicie klimatyczna i dla mnie granie jej na czymś innym niż realizm jest bez sensu.
Nie. Ej.
No Jezu, no to cześć chłopaki, ja spadam. <laughs>
Ej, skoro Hard Rain to jest krwawy deszcz, to Heavy Rain to gruby deszcz?
Hard Rain to nie jest krwawy deszcz.
To mocny deszcz.
Tak było u mnie po polsku napisane.
No wiem, ale to jest złe tłumaczenie.
Takie było tłumaczenie.
Hard Rain to jest mocna ulewa, coś takiego.
No tak, mocno lewa.
I paliwo.
Ale ulewa.
To jest ostrożnie, nie rozdzielajcie się, proszę was.
Ej, ten realizm jest tak realistyczny, że was w ogóle nie widzę. Jesteście niewidoczni.
Jak, no. <laughs> Pingi są ok, z tego co widzę.
Nie. Okej.
To jest ostrożnie, bo tu Friendly Fire też jest troszeczkę wzmocniony, jeżeli się nie mylę.
Poświaty wokół przedmiotów też są wyłączone.
No, poświaty też przedmiotów nie widać, trzeba się rozglądać.
W ogóle poświat nie ma, proste, no.
No.
Boże, ale to...
Ale w myszkę.
Ej, oni nie są tacy łatwi do zgwałcenia.
No.
On jest.
Po głowach musisz, po głowach im musisz.
O cholera.
Biorę SMG.
Dobra, ja biorę sobie...
Ja shotgun.
To ja wezmę SM...
Biorę do buzi.
<laughs> No Boże.
<laughs>
No to dzięki za info nie skorzystam.
Okej, to ja wezmę...
O,
<laughs> Dzięki za info nie skorzystam.
<laughs> ja wezmę snajperkę, żeby was poznać. Dobra, dobra, wszyscy są, moment, stop.
Wziąłem Uzi, jestem gotów.
Tak, no chodźcie.
S, tu nie masz apteczki.
Okej, wracam się. Uwaga, komunikuję, że wracam po apteczkę.
Hunter, Hunter, Hunter.
Hunter!
Dobra.
Leży. Boomer tam jest jeszcze.
Nie idźcie, nie idźcie dalej. Jockey.
Jockey, jockey.
Chyba JJ.
Tam idzie w koło ciężarówki.
To chyba JJ. <laughs> Masz apteczkę.
Wow, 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 jest na mnie.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Boomer.
Esu, no.
Dobra, przepraszam.
No podcelownik. Idę pomóc Esowi.
Wow, ale zombie.
No zdeczka trochę mam opóźnienie na tym serwerze.
O, u mnie jest okej, wiesz?
Nie no, 50 pinga nie jest źle, proszę cię.
60... Całkiem okej ma.
No ja ci powiem, mam takie opóźnienie, że jak strzelam, to dopiero po sekundzie odpada wszystko zombie albo półtorej, takie.
O Jezu, ale kurde, mam tutaj nerwy. Oh.
No.
O, nerwy ze stoli.
Strasznie coś wytrzymali oni są.
Są, bo musisz im po głowach strzelać na realizmie.
No właśnie.
Oni są tutaj.
Ładuję im, a oni stoją.
No.
Mogliby oklapnąć.
Ładujesz im, a oni stoją, no to.
<laughs>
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 Dlaczego całe to zagrajmy jest pełne podtekstów seksualnych?
Serio? No, gimnazjalny teamplay, no.
Dajcie spokój. No, gimnazjalnych.
No taki gimnazjalny teamplay.
Rozglądajcie się za itemami. I latarek nie wyłączajcie, broń Boże, bo to po latarkach bardzo łatwo można się znaleźć.
Nawet jak Witchubica będzie.
A, i Witch nie ruszać, bo to jest normalne, ale ona i tak zabija was na hita tutaj.
Zabija?
Tak, na realizmie ona zabija od razu.
Nie ma, że przewrócisz, nie ma, że boli.
Ktoś widzi Witch?
I nie można jej też headshota strzelać. Gdzie jesteś, Esu? Jak zwykle Esu się zgubił.
Zgubiłem się, no nie widzę was totalnie.
Ty się o tym Gimper przekonałeś, nie na realizmie, że nie można headshota strzelić.
A, widzę Murzyna, widzę Murzyna.
No.
Tu jest Witchówna.
Witchubica.
Machu Picchu.
Esu, nie idź tam, proszę cię.
Nie, nie tam, bo tylko ona tutaj stoi, widzisz? Ona tutaj wskoczyło, a to zombie.
A, widzę ją, widzę ją, widzę, okej. Spadam stąd.
Przejdziemy, można przejść koło niej.
Dzień dobry. Takie emo, Boże święty.
No, straszne.
Jesus, tu jest Charger.
Przepraszam, kusza, Boże, myślałem, że jesteś zombiakiem.
<laughs> No dzięki.
Hunter, Hunter, Hunter.
Hunter?
Leży.
Aż taki brzydki jestem?
Nie, po prostu taki cygan z ciebie.
Słuchajcie, nie wiem, gdzie jesteście, ale ja jestem na dachu tego domku.
Ja koło Dragona jestem.
Gdzie jesteś, Esu?
To dzięki za info, ale mi to nic nie mówi.
Jestem obok Gimpera i kusza był tuż za mną, no.
No dokładnie, na dole jesteśmy.
A Esu kampi się na dachu tego.
Się zgubił Esu. <laughs>
Jestem na górze tego domku, jak coś.
Gdzie jest kurwa jestem?
No chodź tu.
A tutaj, widzę was, patrzcie.
<laughs>
Tutaj, no chodź. Wytyfy!
O ładnie, wytyfy.
O nie, o nie, o nie.
Co jest? Boże, uciekam.
Ona tu biegnie.
Napierdzielaj do niej.
Tyle było Dragona. Dzięki, chłopaki, nara.
A, język, język, ciągnął mnie na górę, ciągnął mnie na górę.
Zabić ją, zabić ją.
Jestem w rogu domu. Ej, ludzie.
Już.
Ocaliłem cię.
Dzięki.
Nie! Koniec, było mnie.
O kurde.
Ona jeszcze biegnie.
O, fuck!
<laughs>
Żyjesz, Esu?
Tak. Ona tu biegnie.
Ale ona już nikogo nie zabije. Ona ucieka teraz. I teraz nie ma respawnu do końca mapy też. Trzeba do końca mapy bez Dragona przejść.
Sobie żartujesz. Kampanię całą.
To może pobawię się w komentatora?
A, znaczy do safe house'a.
Mhm.
Rozumiem.
Wiesz co, ammo mi się kończy, widział ktoś gdzieś ten?
Słyszysz, Gimper?
Rozumiem.
To jest zaraz safe house, kusza.
Gimper.
No, słucham cię.
Tego nie ma.
To może wy teraz będziecie cicho, tylko tam na przykład będziecie sobie gadać, gdzie są zombie, a ja będę się bawić w komentatora, co?
Ej, za wami biegnie laska.
No nie. Widzę, <laughs> macha łapami.
Machała jedną łapą, drugiej nie miała.
A nie, to jeszcze nie jest safe house, kurde, jeszcze jedna ulica do przejścia.
Skąd wiesz? A, pamiętasz.
Tutaj są bronki, pamiętam.
Broń tier dwójki są.
O, jest snajperka tier 2, ekstra. Kocham tą broń. O wow, przycięła mi troszeczkę gierkę.
Fuck, kto wziął mi kałacha?
Fraps świruj, nie wiem, ja mam snajperkę. Pewnie Esu wziął kałacha, ale nie, jest jeszcze.
Nie, ja mam Uzika.
Dobra.
Tu jest kałach.
Tu jest kałach.
Zika? No to ja mam kałacha.
Ja mam snajperkę, jakiś shotgun mi się przydał. Ale tutaj...
W sumie jeszcze brakuje na realizmie tego, że jak podnosisz broń, to ona znika zupełnie.
Mhm, przydałoby się.
Tu jest Mołotow, jeśli ktoś chce.
Tabletki, mam pilsy tutaj. Chce ktoś?
Jest, no, dobra, wezmę sobie go.
Ja mam full wszystkiego. Ej, kurwa, coś mnie bije. A, to zombie zwykle. Się przestraszyłem.
Esu, weź tabletki.
No ciekawe, kto mógł cię w grze Left 4 Dead.
Esu!
Co?
Chodź, gdzie były bronie, tam, tu są tabletki, ty nie wziąłeś, no człowieku.
A, racja, racja, racja.
Chodź, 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 chodź.
Weź sobie zażyjesz od razu.
Wydawało mi się, że
Lecą zombie chyba.
Jokeja gdzieś widziałem.
O w chuj lecą zombie, no. Dobra, jak ja kataną napierdzielam.
granatnik tu jest.
Wiecie, gdzie jest wyjście z domu? Jockey, kurwa, wyjście z domu, szybko, wyjście z domu do przodu. Fucking shit.
Front czy back?
Tam, dalej, dalej, jakbyście wzdłuż mapy szli.
No idę, idę. Boomer we mnie pierdolnął.
Kusza, a dobra, zombie poleci, to ja mnie położę ten jockey w takim razie.
No ja nie dałem.
Dobra, luz, on mnie położy. Leci do ciebie, jockey. Esu z kuszą, zbierzcie się w kupę. Sorry, spieprzyłem.
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Niepotrzebnie wyszedłem do przodu, mój błąd. Przepraszam was. I tu jest auto z alarmem, więc bardzo ostrożnie. Ostrożnie, tutaj jak tam gdzie się patrzy jest auto z alarmem. Więc bardzo, bardzo ostrożniutko.
A ja nie wiem, gdzie się patrzysz.
Tutaj leżę, widzicie mnie? Strzelam do góry.
Strzelaj. O, widzę, okej.
Dobra, widzę.
I teraz tam, tu jest auto.
Siedzę na szosie.
Tu jest auto z alarmem, nie strzelcie.
Siedzę na szosie.
Siedem.
Faktycznie. Nie mam zamiaru
Po
Leżę na szosie.
strzelać.
lewej, po lewej zombie.
Widzę, okej. Dobra. <clears throat> Pils se wezmę po prostu.
Nie strzelajcie w auto po prawej, Boże, bo będzie piekło.
No, będzie strasznie. <clears throat> Przecież oni pipe bombę, to nie tak tragicznie, ale i tak.
Ale i tak nie mam ochoty na hordę.
No.
Fajnie się gra w realizm versus, to jest po prostu hardcore.
Dobra, safe house.
Jeszcze jak w ogóle multiplayer.
Realizm versus tak, straszny hardcore. Dobra, jest już safe house.
Wiecie co?
Ej, wbiegł zombie do safe house'a.
No widzę, a hardcore to będzie jak my będziemy wracać z paliwem.
Boże, tam będzie deszcz, ulewa i...
Straszne. Dobra, poziom skończony, ale chyba odcinka nie będziemy jeszcze kończyć, bo 8 minut jest ten.
Nie, zdecydowanie nie.
Cukrownia teraz.
Dobra.
Zobaczcie sobie, bo ty w to grasz na ślepo, nie?
No tak.
O Boże.
Patrzcie, jaki tu będzie hardcore, jak my będziemy wracać.
O ja. Ja się boję, że mi miejsca nie będzie na nagrywanie.
Będzie takie smutne.
Tyle będzie prób.
Nie, damy radę, człowieku. To jest...
W sumie w Lefcie dwójce jest fajnie o wiele zrobione to, że tam w jedynce to była taka płytka fabuła, te kampania się to przechodziła, bo się przechodziła. W dwójce to jest właśnie tak, że tam gdzieś tam idziesz, potem wracasz, to jest tam jakoś połączone.
Tak. Hmm?
Dragon?
Słucham?
A w Killing Floorze jaki masz silnik?
Unreal chyba.
2, 2, 5.
Unreal 2,5 jest?
Tak, Unreal 2,5.
A nie trójka?
Ta trójka, nie, no co ty, ja sobie robisz?
No właśnie nie wygląda tak, ale się zdziwiłem, czemu trójki nie użyli.
Ty, no dlaczego ja myślałem, że to...
Bo nie mają do nich praw autorskich. Gimper, bo to było tak, że ten mod wygrał konkurs
Witch.
Yeah, make something unreal.
taki. No i oni po prostu wygrali prawa do silnika Unreal 2.5.
Ej, no ulecz się.
Dobra, lecz się S-u. Nie wiem, czy też się leczy. Dobra, uleczę się.
Ja biorę tego, wiecie co? Ja biorę...
Ja shotguna biorę, bo ja zawsze shotguna uwielbiam.
Albo nie, S, ty się jeszcze uleczysz.
Nie, ja też shotguna wziąłem.
Kałach.
Ja mam standardowo snajperkę, będę was osłaniał.
No to ja kałach.
Jak znajdziecie katanę, to mi mówcie.
No ja...
Ja mam katanę przy sobie.
E?
Dobra, to ruszamy w takim razie.
Tak, tak, tak.
Czekaj, czekaj.
Patrzcie, patrz, kusza, kusza, patrz, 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 patrz.
No, no, co jest?
Kusza, patrz na to.
A tu są jeszcze apteczki? What the fuck?
<laughs> No tak.
Nie, nie zużywaj ich! Kurwa! Kusza debilu!
Co?
One będą, jak my będziemy wracać przecież! Właśnie nie...
Co?
O ja, zapomniałem.
O ja.
Apteczek na powrót nie mamy.
<laughs>
No to super partia.
Super partia.
Ja już widzę nasz powrót, ja już widzę nasz powrót.
Oj, sorry.
A mi się też zdawało, że przecież one na powrót nie są, ale...
Właśnie one są, jest nawet informacja o tym była na początku.
No właśnie mi też się zdawało.
Cholera.
Że zostawcie jakieś zapasy, jak będziecie wracać.
Może biją mnie.
Dobra, idzie ta.
Czemu mi się cały czas... Ta gra jest chyba o tym, że mi się cały czas kończy benzyna.
No trochę tak. <laughs>
<laughs> Cały czas na wachę.
To jest... Ta gra powinna się w sumie nazywać Pechowi ludzie w czasach apokalipsy.
Horda po prawej. Ła, ła, charger.
Gdzie jest? Gdzie jest? Tam widzę, widzę, widzę. Fucking shit. Dobra.
Już chciałem do kuszy biec, ale widzę, że tam Gimper mu daje ślady.
Dziękować.
Mhm. Akurat musiałem przeładowywać snajperkę. Wiesz, może ja będę z kataną walczył, a w razie potrzeby po prostu snajperkę wyjmę. Dobra.
Będziesz walczył z kataną.
Tak, będę walczył z kataną i ją pokonam na pewno.
Walczący z kataną.
<laughs> Tańczący z katanami.
Tańczący. O Boże.
<laughs>
Dobra, wszystko wyczyszczone.
Ducatel Diesel. To diesel jest.
Nie wiem, jak to skomentować. Idziecie?
Idziecie?
Idziemy, jesteśmy.
Nie wiedziałem, że są łódki na diesla. Boże, Esu, nie strasz.
Mogę tabletki, kusza, mogę tabletki?
Nie strzelajcie.
Przepraszam.
Pawełku Kuszyński, Pawełku Kuszyński, poproszę tabletę.
Słuchaj, Switch.
Witch, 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 witch.
Tutaj ich nie ruszajcie, tutaj 7 witchy jest na tym poziomie.
Spokojnie, że więcej.
Chyba kpisz.
Albo więcej. <laughs> Trzeba je pomijać.
Co robimy? Ona poszła tam, gdzie my.
Trzeba?
Omijamy ją.
Wyłącz latarki i omijaj.
Masz latarkę i omijaj.
Przestraszyła się kogoś.
Stać? Jak? How? How?
How dare you?
Nie dasz rady, nie dasz rady, Gimper.
Kurwa mać zajebana. Jak defibrylator znajdziecie, to będzie fajnie.
Hunter gdzieś jest?
Jak znajdziemy jeszcze Hunter.
Ale jak ja ją wkurzyłem? Przecież No wiem.
Nie wiem, po prostu przyszedłeś obok.
Mogliśmy poczekać, aż ona idzie się...
Hunter,
Hunter gdzieś tam jest?
Hunter, nie zabierz tego Huntera.
kurde.
Przepraszam, kurna. Strasznie słabo gram.
Dobra. <clears throat> Dobra, ludzie, teraz prawdę. Trzymamy się razem. Bo tutaj jest mnóstwo witch.
Z tyłu biegną zombie na was. Z tyłu na was
Spitter,
Gimper, zużyłeś
biegną.
spitter, spitter.
tabletki, które ci dałem?
Spitter.
Cofamy się, cofamy się.
Czekaj!
Tak, zużyłem, ale...
Jockey, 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 jockey.
Apteczka ze mnie jest, więc się możesz kusza...
Ej, ludzie, tędy, tędy, spróbujmy tędy.
Słuchajcie mnie, apteczka ze mnie jest, więc możecie ją zgarnąć. Kusza się może uleczyć.
Kurde, Gimper zmarł.
No Gimper zmarł, stwierdzam zgon, bo umarł.
Dobra.
<laughs> Jak leży.
Tam jeszcze pipe bomb ze mnie jest, ale to macie granaty, widzę, okej. Poczekajcie na kuszę.
Dobra,
No dobra,
Poczekajcie
ja idę po
czekam.
na mnie przede wszystkim.
S-a. Gdzie jest Dragon?
Ja próbowałem przeszukać te budynki obok.
Dragon jest tam na górze.
Czekajcie, czekajcie. Okej, kusza, chodź.
Okej, możecie ruszać.
Patrzymy, czy tu coś jest. Czekajcie, no chłopaki.
Nic tam nie było, ale okej.
Ej. No dobra, no to spoko. Może ja pipe'a rzucę.
Ja sobie tutaj popokazuję, to też nawet ciekawie ten. Można pokazać.
Dobra. Sprawdzę, co jest w środku tym.
Może jakiś defibrylator tu będzie, zobaczcie. Nie ma, kur...
Nie są pilsy tylko.
Kurry. O ile was...
Teraz Gimper możesz zobaczyć z mojej perspektywy jak lamię.
No pokażę.
<laughs>
Nie, bo to ma być perspektywa u każdego, wiesz. U ciebie ma być twoja, u mnie ma być moja, tak jakby to kogoś innego pokazuję.
No to nie żyjesz, wyłącz nagrywanie.
No wiem, ale ty jak jesteś
Granatnik tutaj jest, będzie
Idziemy?
martwy, to możesz widzieć.
potrzebny.
Mogę patrzeć, no.
A granatnika nie bierzemy?
Z moich oczu.
Hunter, Hunter, Hunter łazi.
Nie, nie ma sensu brać granatnika, na reali.
Patrz, ale on fajnie uderzył, widziałeś to?
Ale fajnie, no. O
Kolejna witch.
Boomer, Boże, Boże.
Jezus.
Przechodź obok, nie zwracaj uwagi, nie zwracaj uwagi, błagam. Błagam.
Boomer, boomer, masz tam boomera.
Kolejna!
Strzelaj przy niej.
Boże, proszę.
Proszę nie.
Żeby żadna... Ja pipe'a rzucę.
Na nią?
Nie, żeby po prostu mi dali spokój zombiaki tutaj.
Gdzie jest Esu? Chodź, Esu.
Biegnę, biegnę za wami jestem.
No to chodź.
No teraz w miarę to idzie wam, widzę. Strasznie spieszyłem z tą...
Tędy, tędy. Nie, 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 nie tędy.
Ale nie wiem, jak ona się wkurzyła. Przebiegłem koło... Może dlatego, że kataną machnąłem, jak byłem koło niej, wiesz?
No to brawo, Gimper.
O ja.
Kwas, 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 kwas. Co? Co?
Osłaniajcie Dragona, osłaniajcie Dragona.
Witch biegnie.
Kuszy.
Au. Gdzie Witch? Na kogo Witch poszła?
Na kuszę.
Nie wiem. A, biegnie tutaj, biegnie tutaj.
Na mnie?
Uciekaj, uciekaj, kusza, kusza, uciekaj!
Biegnie w moją stronę.
O kurwa, na mnie!
Ale zestrzelcie ją, reszta do niej musi strzelać.
Strzelam do niej. Walę jej po plecach po prostu jak po burej suce.
Nie widzę nawet, gdzie ona jest, Boże. Uratujmy kuszę.
Na górę skacz, dobrze.
Ktoś do mnie strzela.
<laughs> Jaki ogień!
Co? Oberwałem.
Aj, cholera.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, Esu. Musimy to zrobić, Boże. Witch obok mnie, witch obok. Esu, po prostu idź do przodu, proszę.
<laughs>
Ja pierdolę, boję się.
Jaki hardcore.
Boże, ja zaraz umrę ze strachu.
Ale hardcore.
O Boże, ja nie chcę się obracać.
Zombie za wami. Zestrzelcie je, zestrzelcie i zobacz.
Kolejna witch, kolejna witch, kolejna witch, kolejna witch.
Nie, nie idźcie, nie idźcie dalej. O fucking shit.
Ej, chodź tu.
Dragon, wpadasz w nią. O.
<laughs>
<laughs>
Beka.
Kurde.
BKXD. Czekaj, czekaj, S, S.
Dobra, witch
O chuj.
O, język, no to koniec.
Zszedł SU. <laughs> Koniec.
Super.
Dziękujemy.
Dorwał mnie smoker.
Dobrze, jeszcze raz to robimy. To póki co się z wami żegnamy, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dokładnie.
Zagrajmy w Left 4 Dead 2.
Na razie, cześć.
Papa.
Pa, pa.
A.